Dzisiaj rzucamy na ring dwie, no naprawdę popularne strategie inwestycyjne. To będzie pojedynek metodycznej konsekwencji z, no właśnie, z polowaniem na idealny moment. Zobaczmy, która z nich wyjdzie z tego starcia zwycięsko.
No właśnie, to jest pytanie, które zadaje sobie chyba każdy, kto inwestuje. Co jest mądrzejsze? Inwestować regularnie, co miesiąc jak w zegarku? Czy może jednak czekać, aż rynek spadnie i wtedy kupować taniej? Sprawdźmy, co na to twarde dane. W jednym narożniku mamy uśredniania kosztów dolara, w skrócie D C A. Wiecie, to jest ten zawodnik, który stawia na żelazną dyscyplinę i konsekwencje. A w drugim kupowanie dołków, czyli B T D. To z kolei gracz, który liczy na cierpliwość i, co tu dużo mówić, perfekcyjne wyczucie czasu.
Dobra, to o co chodzi z tym D C A? W gruncie rzeczy to banalnie proste. Ustalamy sobie stałą kwotę, powiedzmy sto złotych, i inwestujemy ją co miesiąc. Nieważne, czy giełda jest na plusie, czy na minusie. Po prostu regularnie. Chodzi o to, żeby całkowicie odciąć się od emocji i zgadywania, co będzie dalej.
A kupowanie dołków? No cóż, to zupełnie inna bajka. Tutaj chomikujemy gotówkę i czekamy. Czekamy na ten moment, kiedy rynek zaliczy spadek. I wtedy, bach, wchodzimy i kupujemy po okazyjnej cenie. Brzmi jak plan idealny, prawda? Tylko że jest tu mały, ale kluczowy haczyk. Cały sukces zależy od tego, czy uda się trafić w to dno. A do tego trzeba mieć nie tylko analityczny umysł, ale i nerwy ze stali, żeby kupować, kiedy wszyscy wokół wpadają w panikę.
Żeby to rozstrzygnąć, przyjrzymy się fascynującemu badaniu analityka Nicka Maggiulli. Ale uwaga, to nie będzie takie zwykłe porównanie. On postanowił, no, trochę oszukać i dać jednej ze strategii pewną supermoc. Zrobi się ciekawie.
Okej, jakie są zasady tej gry? Inwestor D C A, nasz systematyczny zawodnik, po prostu inwestuje stówkę co miesiąc. A inwestor B T D? Cóż, on dostał kryształową kulę. Serio, on wie z absolutną pewnością, kiedy będzie ten idealny, najniższy punkt na rynku i dokładnie w tym momencie inwestuje całą odłożoną kasę. Także jak widać, szala jest przechylona i to mocno.
No i co? Sprawa wydaje się chyba oczywista, prawda? Ktoś, kto ma taką wiedzę, kto zawsze kupuje na samym dnie, no po prostu nie może przegrać. To musi być zwycięzca. Pytanie tylko, czy na pewno?
Otóż nie do końca. siedemdziesiąt procent. Tak, to nie pomyłka. W siedemdziesięciu procentach przypadków ta prosta, nudna strategia D C A wygrywa. I to z kimś, kto ma, przypomnę, nadprzyrodzoną zdolność widzenia przyszłości. To jest dopiero coś.
Spójrzmy na to na wykresie. W siedemdziesięciu jeden procentach scenariuszy na przestrzeni wielu, wielu lat to właśnie systematyczne, comiesięczne inwestowanie okazywało się lepsze. A idealne trafianie w dołki tylko w dwudziestu dziewięciu procentach. Ta przewaga jest, no, jest po prostu ogromna. Ale jak? Jak to w ogóle jest możliwe? Jak perfekcyjny timing może przegrać ze zwykłą, nudną rutyną? Odpowiedź jest jedna i jest niezwykle ważna. Wysoki koszt czekania. To jest ten cichy zabójca zysków.
To zdanie świetnie to ujmuje. Kiedy czekamy na ten idealny dołek, rynek wcale nie czeka razem z nami. On najczęściej idzie do góry i zostawia nas w tyle z naszą gotówką. Pieniądze, które leżą i czekają, po prostu nie zarabiają. Omijają je wszystkie te wzrosty po drodze.
A teraz spójrzmy na liczby, bo one naprawdę dają do myślenia. To analiza J P Morgan dla S and P pięćset. I to z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące osiemnaście, a więc mamy tu i pęknięcie bańki dotcomów, i wielki kryzys dwa tysiące osiem. I co się okazuje? Jeśli ktoś był cały czas na rynku, zarobił średnio pięć przecinek sześćdziesiąt dwa procent rocznie. Ale jeśli ominęło go zaledwie dziesięć najlepszych dni, jego zysk spadł do dwóch procent. A jeśli ominął dwadzieścia najlepszych dni, wszedł na minus. Właśnie to jest ryzyko czekania z boku. Można przegapić te kilka dni, które robią całą różnicę.
Okej, do tej pory nasz łowca dołków był, no, był jasnowidzem. A co się stanie, jeśli zabierzemy mu tę kryształową kulę? Zobaczmy, jak to wygląda w bardziej, no, w realnym świecie.
No i tutaj mamy knockout. W realistycznym scenariuszu przewaga systematycznego inwestowania rośnie do dziewięćdziesięciu siedmiu procent. To jest miażdżąca przewaga.
Ale co to dokładnie znaczy? To jest odsetek przypadków, w których D C A wygrywa, jeśli nasz łowca dołków spóźni się z zakupem o zaledwie dwa miesiące. Tylko dwa miesiące pomyłki i już przegrywa w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach przypadków. To pokazuje, jak niewiarygodnie trudno jest trafić w ten idealny moment. Podsumujmy to w trzech prostych krokach. Po pierwsze, rynki w długim terminie mają tendencję do wzrostu. Po drugie, gotówka trzymana na boku w tym wzroście nie bierze udziału, czyli omijają zysk. I wreszcie po trzecie, zwykła, nudna konsekwencja jest o wiele potężniejsza niż próby bycia geniuszem, które, no cóż, zazwyczaj kończą się porażką.
Co więc warto z tego wszystkiego zapamiętać? Przede wszystkim, że systematyczność, czyli D C A, wygrywa nawet z idealnym wyczuciem czasu w ponad siedemdziesięciu procentach przypadków. Po drugie, koszt czekania na spadek jest często wyższy niż korzyści z kupienia taniej. I wreszcie, nawet małe błędy w timingu mogą być katastrofalne dla strategii kupowania dołków. Koniec końców, konsekwencja bije na głowę próby przewidywania rynku.
I na koniec pytanie do refleksji. Czy ta pogoń za idealnym momentem na inwestycje tak naprawdę nie szkodzi postępom finansowym? Bo dane zdają się mówić jasno, często najlepszy czas na inwestowanie jest po prostu teraz.